Tymoteusz Łopaczyk przed galą FEN 23. Powiedz, no przede wszystkim takie pytanie na bieżąco, jak ścinanie wagi, jak to tym razem tobie poszło?
Ścinanie wagi jak najbardziej w porządku, wszystko poszło gładziutko, ale nie spodziewałem się, że aż tak dobrze pójdzie. Z czego z góry dziękuję Akopowi Szostakowi, który mi to poprowadził, i Bartkowi Fabińskiemu, który, że tak powiem, czuwał nade mną ostatnią noc i wszystko jest dopilnowane i lepiej by się mogło, no, że tak powiem.
Szymon Dusza, bardziej doświadczony zawodnik od ciebie, jak możesz go scharakteryzować? Co mógłbyś o nim właśnie powiedzieć po tym, jak już no, na pewno przeanalizowałeś go przed tą walką?
Mocny zawodnik z silnym ciosem, ma kondycję, żeby bić się przez 3 rundy. Kompletny moim zdaniem. No, trzeba będzie uważać na pewno na jego tylnią rękę, który bo ma nokautujący cios, tak jak widać po jego rekordzie. Zwycięskie walki większość kończył przez właśnie knockout. Doświadczenie mi nie przeszkadza, po prostu trzeba wejść i się bić. I żeby piąć się wyżej, to trzeba walczyć z lepszymi, bardziej doświadczonymi zawodnikami.
Wspominasz o silnych ciosach, jak z jego parterem, z zapasami, jak to właśnie oceniasz?
Trenuję chociażby w klubie grapplingowym w Opolu, także to będzie coś, na co na pewno też będę musiał uważać, na jego parter jakieś. No, obalić też może obalić, no bo jak mówiłem wcześniej, jest kompletnym zawodnikiem i też można wszystkiego się spodziewać po Szymonie.
Trenujesz WCA Berkut Fight Team, powiedz, jak bardzo zmieniła się twoja kariera tak naprawdę, odkąd zacząłeś tam trenować, jak dużą zmianę odczuwasz, no i czy czujesz ten progres z walki na walkę, z treningu na trening?
Tak, czuję. Trenuję w najlepszym klubie w Polsce. Mamy jeden z najlepszych klubów w Europie, na świecie, nawet bym powiedział. Sparring partnerzy ciężko mnie dociążają mnie. No, mamy po prostu śmietankę, można powiedzieć, i czuję ten progres i że się rozwijam z walki na walkę.
Podpatrywać tych czołowych zawodników tak naprawdę, między innymi Jan Błachowicz i inni, którzy trenują w twoim klubie, to jest coś szczególnego dla ciebie, dla tak młodego zawodnika?
Oczywiście, no, zawsze trzeba patrzeć na lepszych i się wzorować na nich, bo tak jak Janek jest teraz w top 5 na świecie, także no, tylko brać przykład i <laughs> starać się iść tą samą drogą, żeby dostać się któregoś dnia do UFC i walczyć o pas.
Czego kibice mogą się spodziewać po jutrzejszym pojedynku?
No, na pewno będzie petarda pojedynek, także radzę nie zamykać oczu, bo to będzie, podejrzewam, 3 rundy naprawdę niezłych fajerwerków i elektryzującego starcia.
Z mojej strony to wszystko, jeśli chcesz komuś podziękować, pozdrowić na koniec, chwila dla ciebie.
Chciałem podziękować swoim kibicom, sponsorom, trenerom z Warszawy, jak i z Bielawy, dietetykowi, no i wszystkim tym, którzy mi kibicują, i pozdrawiam Ciebie również. <laughs>
Dziękuję bardzo.